Jakby ostatni dzień zwiedzania Sydney, taki dosyć mocno intensywny i też wiąże się z nim pewne oczekiwania. Zobaczymy, czy tym razem cukiereczki nam się uda złapać takie, jakie byśmy chcieli. No i oczywiście plan Joli i taki spontan kompletny. Czy uda nam się wejść na most?
Ale mega trudny.
Czy uda nam się wejść na most? Na górę samą. Podobno są opcje i tutaj jest taki dylemat, ponieważ dzisiaj zajrzałem niby na stronę Climb the Bridge tam in Sydney czy coś takiego, tylko nie wiem, czy to jest oficjalne, czy to jakaś po prostu firma, ale oni oferowali wejściówki po <coughs> 350 australijskich dolarów. No, powiem szczerze, że to grube i absolutnie wykluczę jakby nas, ale gdzieś tam pod spodem, na innej stronie znalazłem, że można jednocześnie wejść za 30 dolarów. A czy tamta firma pośredniczyła po prostu w jakimś takim właśnie wejściu, jakieś tam ubezpieczenie czy coś, a na miejscu po prostu może podejdę do budki i za 30 dolców będę mógł wejść. Więc to byłaby cena dla nas akceptowalna.
Od osoby.
Tak, to by była cena dla nas akceptowalna. No zobaczymy, co ten dzień dzisiaj przyniesie. Zobaczymy. Ostatni dzień. Jutro wylot. Też z tym się wiążą pewne problemy, ale o tym będę mówił jeszcze jutro. A dziś idziemy. Spróbujemy też się przebić najwyżej na drugą stronę też i zobaczyć właśnie operę i most i całe Sydney od drugiej strony.
Next stop, Town Hall.
Yeah, I think then he went to transport.
Yeah,
That's where he came from. And then he was also. I just know I can. With my mindset. So I'm like, if I'm gonna do other stuff, might as well.
Who likes to try one?
No i gdzie ich masz?
Teraz możesz panu powiedzieć.
A gdzie ich masz? Aha.
What's your name?
Cheryl.
Nice to meet you, Cheryl. Thanks for your support online.
Oh, it tastes different when it's warm.
It does taste different when it's warm. Do you want one, buddy?
Thanks.
That's a pleasure. This one is passion fruit.
Do you crunch on it?
No to teraz idziemy na most. Tam jak wózki pracują, to my żeśmy wczoraj stali i robiliśmy sobie zdjęcia opery, na tle opery. A dzisiaj już brama jest zamknięta, wózki pracują, a taki ogromny statek przypłynął. Gdyby nie ten tak zwany mini Manhattan, który jest tutaj z przodu i oczywiście opera, która jakiegoś wielkiego wow nie robi. Co więcej, nawet w moim odczuciu nawet wygląda taka, jakby była brudna po prostu. Ale to może być takie tylko wrażenie, może taki ma kolor. To jak się rozejrzeć tak dalej, to szczerze powiedziawszy, tu nie ma nic do oglądania.
Zrobić sobie zdjęcie z operą, bo oczywiście dla mnie most, ale głowę sobie daję uciąć, że ten most to nikomu niewiele mówi, a mi zapamiętał tylko dlatego, że ja zawsze jak przychodzi Sylwester, to oglądam Sylwestra z różnych zakątków świata i wiem, że ten most tutaj taką bardzo kluczową rolę odgrywa, ale to jest takie moje prywatne must see, które tu chciałem zobaczyć, a ludzie nawet nie muszą mieć pojęcia tak naprawdę o tym moście, i Sydney generalnie jest znane najbardziej to ze swojej opery. A ten mini Manhattan, który tam jest, też jakoś szczególnie, specjalnie tyłka nie urywa. Więc gdybym tu kiedykolwiek się zjawił, nie w Sylwestra, nie specjalnie na Sylwestra, tylko po prostu, bo miałbym jakąś trasę do zrobienia, to proszę mi wierzyć, ja tu przylatuję, śpię i wyjeżdżam. Oczywiście, jak żeśmy tutaj wjeżdżali, to też te przedmieścia mają taką bardzo fajną zabudowę i tak dalej. Tylko że akurat no ja prywatnie mówię to jakby o sobie w swoim imieniu, a nie jakby komuś sugerując. Już bardzo podobnych zabudowań, mimo że to bardzo fajnie wygląda, widziałem naprawdę bardzo dużo. I bardziej mnie tutaj rajcowałaby jakaś, nie wiem, droga, nabrzeże, roślinność, jakiś park narodowy, kangury, koale, węże, pająki, po prostu wszystko, tylko nie miasto. Takie jest moje prywatne zdanie, że Australia jest piękna, cudna wręcz bym powiedział sobie. Jestem wręcz zakochany, ale z dala od miasta. Więc generalnie nie ma nawet mowy, żebyśmy tam weszli, ponieważ 354 dolary kosztuje bilet od jednej osoby, co daje kwotę razy 2,70, 600, 810, 900, no nie wiem, no blisko 1000 złotych. Tak idę i
Cały most przeszliśmy.
z Jolą dyskutujemy w ogóle na to, w ogóle jak Generalnie naprawdę, no, na głowę upadli z tą ceną, już tam nie będę bluźnił czy coś. Ale no, właśnie tak mówimy, że helikopterem nad Nowym Jorkiem, nad Manhattanem, nie wiem, może to będzie trwało 10 minut, może 15. Ale chyba ceny zaczynają się od 220 dolarów, no to mamy plus minus 900 zł. To jest droższe. Tam mamy helikopter, musimy mieć pilota, który musiał mieć jakieś odpowiednie szkolenia. Tak naprawdę helikopter, cała jego, no też, no wiadomo, no eksploatacja, paliwo, przecież taki helikopter to żre, na czym świat stoi. A tutaj dadzą mi uprząż i idź. No sorry, no. Za tą cenę to ja tak naprawdę rzecz biorąc mam...
Czy mamy tam schodzić?
Tak, no bo musimy zejść na nabrzeże. Za tą cenę to ja mam tak naprawdę lot helikopterem nad Manhattanem, albo lot helikopterem nad Wielkim Kanionem, albo lot helikopterem nad Wielkim Kanionem, mówiłem nad Manhattanem, nad Wielkim Kanionem, nad Los Angeles. Generalnie w Stanach loty helikopterem zaczynają się od 200-250 dolarów. I mówimy o lotach helikopterem. Co więcej, chyba za 100 dolarów mogę wypłynąć sobie, Joluś, mogę wypłynąć sobie łódką gdzieś tam w głąb zatoki, by podziwiać wieloryby. I to jest wow, coś. A nie to, że ja se dostanę uprząż za 1000 złotych i po prostu masz iść sobie. No to jest, no nawet nie będę mówił, no. Dla mnie, gdyby oni nawet wołali 150, to bym powiedział, kurczę, no za dużo ich to ani wysiłku, ani jakiś nie kosztuje, nie ponoszą jakichś takich naprawdę kosztów sprzętu czy czegoś, no bo no sorry, no. No nie wiem, no dla mnie to jest po prostu absurd, to co oni wymyślili. I mówię, już by mnie gdzieś tam bolało i też bym nie wszedł, gdyby nawet to kosztowało 150 dolarów, bo to by było jakieś 400 zł, by mi było po prostu na to nadzwyczajniej w świecie szkoda kasy. Ale za ile bym tak powiedział, że mogę tutaj wejść? No powiedzmy do stówy.
Tylko że obstawiam też, że gdyby to kosztowało do stówy, to tam kolejka byłaby taka, że głowa mała, a nie tak naprawdę kilkanaście osób tam stoi i to wszystko, tak? Więc no, dla mnie to jest typowo podejście pazerne. Pazerne, nie wiem, za kogo się mają, ale to jest chyba pierwsza rzecz, która mnie tak jakoś wewnętrznie totalnie zbulwersowała, podkurwiła i po prostu no pierwsza rzecz, której mówię nie. Zdecydowanie nie i mówię, że pojebało ich.
Dobra, teraz będzie mały wywód, ale jak widać już jesteśmy na lotnisku, więc opowiem, co mniej więcej od samego rana się wydarzyło. Więc bez żadnego problemu po prostu z samego rana sobie poczekaliśmy do 10, bo odlot mamy 14:15, a już w tym momencie jest godzina 13. Pojechaliśmy, zatankowaliśmy auto do pełna, no bo takie są zasady w wypożyczalniach, że pełny do pełnego. Bierzesz auto z pełnym bakiem, oddajesz auto z pełnym bakiem. No i przywieźli nas tutaj na lotnisko, weszliśmy. Była godzina chyba koło, nie wiem, jakoś tak kilka minut po 11. No i trochę kolejka tam była. Podchodzimy mniej więcej jakieś tam 15-20 po już do okienka i babka do nas nagle, że wizy do Nowej Zelandii. Jakie wizy? Przecież do Nowej Zelandii nie musimy mieć wiz, bo sprawdzałem to na naszej stronie rządowej. Jest tam napisane, że jeżeli do 30 dni podróżuję tak naprawdę turystycznie, to nie potrzebuję żadnych wiz. Tak? Oczywiście później to sprawdziłem i faktycznie tak jest napisane na naszej stronie rządowej, ale troszeczkę niżej, jak się zjedzie bardzo dalej, to jest taka sobie mała informacja, że mimo wszystko trzeba mieć jakby pozwolenie wjazdu do Nowej Zelandii, które tam na stronie można zdobyć. Ja już tego nie przeczytałem. Skupiłem się oczywiście na tym pierwszym wywodzie. Do Nowej Zelandii obywatele Unii Europejskiej nie potrzebują wiz. Odbywa się ruch bezwizowy, więc jeżeli przebywam do 30 dni w celach turystycznych. I jakby od tego zacząłem. No i tutaj babka do mnie mówi, zaczyna to wszystko tłumaczyć i mówi do mnie, że bez stresu, bez nerwów, wystarczy tak naprawdę, mówi, 20 minut szybko złożyć. Pokierowała mnie do okienka, gdzie była tam kod QR do zeskanowania. Zeskanowałem. Generalnie ona mnie odesłała do takiego centrum pomocy, gdzie mieli mi pomóc. No ale tam jakby wszyscy byli innymi pasażerami zajęci, więc zacząłem to robić sam. I co jest najfajniejsze, że jest to bardzo łatwe do wypełnienia, ale w pierwszym punkcie, bo zaznacza ci, że podróżujesz do Australii. I takie pytanie wyskakuje na górze. Potem wyskakuje, raczej takie stwierdzenie wyskakuje na górze. A potem wyskoczyło pytanie, czy podróżujesz do Nowej Zelandii? I tam małym takim druczkiem było napisane, czy jesteś obywatelem Australii.
I ja dopiero jakby wypełniłem swoją deklarację, wysłałem i wypełniając Joli deklarację mówię, Zara, ja u siebie miałem dwa razy tak, zaznaczyłem w dwóch pierwszych pytaniach. Czy podróżuję do Nowej Zelandii i czy... No i nieważne, no i na to drugie też odpowiedziałem. Ale to dopiero przy Joli, kiedy już też miałem zaznaczyć tak, doczytałem do końca, że chodzi właśnie tam, że jestem obywatelem, bo tam było, czy wylatuję z Australii i gdzieś tam było pod spodem coś takiego właśnie jak jako obywatel, rezydent właśnie tutaj australijski. I mówię, kurczę, chyba u siebie zaznaczyłem tak. A przecież ja nie jestem rezydentem australijskim. Już się zacząłem martwić, a tak naprawdę wiza 300. Już zacząłem chodzić od szluga do szluga. Czekamy, czekamy, czekamy. Gościu widział, że się coś niecierpliwimy, więc sobie tam sam sprawdził w systemie i nagle mówi, że Joli, jakby wiza jest już, bo ja u siebie jeszcze jej nie dostałem. Joli wiza jest już, a mojej nadal nie ma. I zadzwonił tam do tego, chyba do Nowej Zelandii, albo tutaj gdzieś tam, nie wiem, do ambasady czy coś, bynajmniej gdzieś zadzwonił, gdzieś tam się z nimi skontaktował, podał mój numer paszportu. Już było 10 po 12 i nagle mówi, że właśnie ja mam zaznaczone, że jako obywatel Australii, dlatego Jola już ma i może wejść, a ja nie mogę. No i mówi do mnie, ja mówię, ja pierdolę, mówię, za 2 godziny mam, teraz mówię, już minęło ze 40 minut. I mówię, co mam teraz zrobić? No i on mi mówi, no to żebym jeszcze raz się postarał o wizę, więc mówię, następne 300 czy muszę płacić? No niestety, ale tak, no bo to jest nowe podanie, nowa aplikacja. No to znowuż to wziąłem, już się zaczynam denerwować czy coś, ale na szczęście w ciągu 10 minut po prostu widocznie on może gdzieś tam zadzwonił, przyspieszył to i w ciągu 10 minut mniej więcej dostałem też ja zgodę, więc już po prostu mogliśmy się tutaj udać na lotnisko. Raczej wejść już w tą strefę, dostać bilety, bo biletów nie chcieli nam wydać bez właśnie tej wizy. Tutaj jest moja wina, pociągam jakby siebie i kalam i dobrze, że to się tak skończyło, niż miałbym teraz, nie wiem, lot miałby mi przepaść, musiałbym jechać do hotelu, szukać czegoś następnego. No, generalnie dużo by było z tym problemów. A tak mamy dokładnie za godzinę wylot i idziemy do bramki 59.
Ja to nam odciągało po 30 parę złotych.
Zaraz zobaczymy. Generalnie jeszcze nie wystartowaliśmy, ale już jest jakiś plusik, ponieważ mamy tutaj mapkę. Dostaliśmy też właśnie deklarację do wypełnienia do Nowej Zelandii. Trzeba ją wypełnić i będzie trzeba ją przedstawić na lotnisku. Mamy na to 3 godziny 15 minut. Tasmańskie Morze. Ale w sumie nie spodziewałem się, że na 3 godziny lot, dosyć duży samolot z rozrywką pokładową. Też widzę, że kości. Kości, mówię, kocyk. To byliśmy, tym wzgórzem jechaliśmy. Dla mnie to jakaś dziwna krzywa akcja. Jestem na wysokości, nie wiem czy widać, 10 400 metrów. I ja nadal lecę w chmurach.
I znowuż kolejne 2 godziny.
下次旅途再会。Ladies and gentlemen, welcome to Auckland
17:33. O Jezu,
Tylko się nie
International Airport.
czyli tylko
denerwuj.
Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign is off.
19:33, czyli mamy już 11 godzin różnicy i jesteśmy najdalej od domu, bo do tej pory byliśmy 9.
Before leaving the aircraft, please remember to take all your belongings with you, especially small items and travel documents.
Jak byliśmy w Australii, też byliśmy 9. Tu jesteśmy 11. Jeszcze nigdy w życiu dalej nie byliśmy od domu.
Thank you for flying with China Eastern Airlines, a member of
11 godzin. Teraz tylko szybko do imigracyjnego i to wszystko przejść, bo wyszliśmy z samolotu, a mamy za 10. Dobra. Jest ją strał. Kogo się da wyprzedzić, to się da. To tutaj będą najdalsze nasze punkty, a już za kilka dni będziemy za tymi szybami. No zrób to jeszcze raz. No tutaj. No to dobra, przeszliśmy, mamy godzinę 18:10. 20:10. Dobra, ja muszę wyjść teraz i generalnie ogarnąć sobie, zadzwonić szybko do wypożyczalni, zajarać szluga, poczekać po prostu aż przyjedzie tutaj generalnie do mnie, zobaczyć co z czym się je.
Dzwonić. Zadzwonić.
Dobra, przerwa, basta. Jestem zlany po tym jak cholera, ale zajarałem. Zadzwoniłem, skontaktowałem się, pytałem się też ludzi, generalnie w końcu musiałem, bo nie do końca Żebyśmy się dobrze zrozumieli, miałem zaznaczoną miejscówkę, ale nie byłem pewny, bo ona mi wyglądała tak trochę podejrzanie, a się okazuje, że była prawidłowa, bo na mapie po prostu to był jakby pusty plac, a tu jest po prostu cały parking.
Strasznie daleko takiego?
Ale generalnie zadzwoniłem jeszcze raz do wypożyczalni i dałem lokalsowi po prostu telefon i żeby mi wytłumaczył, gdzie mam iść, i on tam powiedział, wytłumaczył mi, że my tutaj przyszli, już tutaj pan na nas czeka. Ale jeszcze czekamy. Masz wody?
Oczywiście. Całą butlę.
Jeżeli się wszystko uda, to będzie już kolejny...
Jeszcze najpierw niech nam to auto dadzą. Jeszcze się nic nie udało. Na razie wyszliśmy z lotniska bez sprawdzenia.
Jeszcze raz.
<laughs> Wyszliśmy z lotniska bez sprawdzenia. Znowu kolejny raz.
Jola uważa, że upiekło się nam z uwagi na to, że akurat kiedy nasze bagaże przyjeżdżały przez skaner, to przyszedł gościu i zagadał tego, który sprawdza, i tak nasze bagaże przyjechały.